Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead. Witam Was w kolejnym odcinku serii, w której składamy sobie Nissana Skyline'a GT-R z filmu Za szybcy, za wściekli z kolekcji De Agostini. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera ósmy numer kolekcji, a potem złożymy sobie przednie zawieszenie, część pierwsza. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. A teraz zaczynamy. Numer 8 zawiera przednia rama pomocnicza, metalowa, przedni lewy dolny wahacz, metalowy, przedni prawy dolny wahacz, metalowy, silent bloki, 4 sztuki metalowe i 2 zestawy śrubek. A jeszcze do tego wszystkiego dostaliśmy śrubokręt. Jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieramy się za składanie. W pierwszym kroku bierzemy sobie lewy przedni wahacz. Rozpoznamy go oczywiście po literce L na środku i montujemy do niego dwa silent bloki, czyli po prostu tuleje. Montujemy je za pomocą śrubek A, E, M. Jeszcze takiej trzyliterkowej to nie miałem nigdy, więc tutaj mamy. Ok. Teraz drugą. No i cyk. Teraz bierzemy sobie tą ramę pomocniczą. Odwracamy ją w ten sposób, tak. I teraz przykładamy te silent bloki o, w ten sposób. Tutaj i tu na dole. O, i tu, przepraszam. Ciach. I ciach. Przykręcamy je teraz za pomocą dwóch śrubek CM. Dobra. No i teraz zrobimy dokładnie to samo z drugim wahaczem, czyli montujemy na śrubki A, E, M silent bloki, a następnie przymocujemy to do ramy pomocniczej.
Ok. I teraz montujemy to na ramie pomocniczej. No i spoko. I to by było na tyle. Tak właśnie się prezentuje przednie zawieszenie w pierwszym etapie jego budowy. No więc rozpoczęliśmy prawdopodobnie najbardziej skomplikowaną rzecz w tym samochodzie. Jeszcze nie wiem, jak będzie z silnikiem, ale zawieszenie, zwłaszcza przednie, zawsze jest skomplikowane, więc to zawsze jest trudny element bez znaczenia, jakim samochodem się zajmujemy. Przynajmniej z mojego doświadczenia. Sam element wydaje się być trochę wąski, jak na taki samochód. No ale zobaczymy, może czegoś się dowiemy nowego o zawieszeniach. A to jest bardzo możliwe. Elementy były jak najbardziej w porządku, a budowa tak jak w filmie. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz pod filmem. O, w następnym odcinku złożymy sobie przednie zawieszenie, część druga. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!